Witam na piątej edycji zawodów w skokach do dziury w drodze. A czwartą edycję głosami widzów wygrał stary dziad, który z budynku spadł.
Essa!
Rozpoczynamy zawody od skoku Skibidibi Babci.
Skibidibi Boppi!
Jako druga leci Monika, której śmierdzi pipa. Pora na krótką przerwę, ponieważ Agata bez make-upu widły wymiata. Jesteśmy po przerwie, czas na skok Cristiano Ronaldo. Jako czwarty skacze mały maluch w małym maluchu.
Siema, ludziska!
A pan na chuj tu przyszedł?
Przyszedłem ogłosić, że nie dopuszczę, żeby odbyła się szósta edycja.
Na szczęście opinię prezydenta miasta mamy w głębokim poważaniu, dlatego zamiast piątego skoczka wrzucimy do wody właśnie jego. No i finisz. Piszcie, kogo zaprosić na następne zawody i głosujcie na zwycięzcę tej edycji. Nara!